Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Od złotówki do gotówki na mapie Elm Creek. A dzisiaj, no co, zapalamy John Deere 4755 i na razie nie kończymy tego pola, no bo mam w planach coś innego, a tak dokładnie łączenie pól, bo to będzie miało troszeczkę większy sens, bo ja bym już zaczął łączyć pola, bo myślę, że no będzie to naprawdę spoko. Dlatego myślałem, myślałem, jak to tu połączyć. No i już wiem, już mam plan, jak to tutaj będę łączył. No tylko wiadomo, oczywiście będę to łączył no kultywatorem. No bo specjalnie wezmę na tworzenie pól. Specjalnie mam moda wgranego, który mi pozwala na fajne tutaj ogarnianie tych pól kultywatorem. Ja to jeszcze będę, wiadomo, domalowywał. No bo to tak zostać nie może, ale to już w swoim czasie. No i co? Dobra, tu będzie trawa. Tu sobie wycofniemy. No ja tu będę malował później, a na razie to o, pomalujemy sobie, pokultywujemy sobie. I wiadomo, dalej będę normalnie wszystko kultywował.
Ale na razie ogarniamy coś takiego. Nie wiem, czy tutaj, kurde, będę jeszcze o ten jeden przejazd. To chyba by można było. Więc ja tu za chwilę przejadę taki jeden ładny przejazd. Tylko na początku chciałbym tu, dookoła to ogarnąć. Dlatego, że to tutaj będzie pozmieniane. Kurde, nie wiem czemu, ale teraz jak klikam F10, to mam leciutkie lagi. Mam leciutkiego laga. Jak mam niezaznaczone wszystkie mody, tylko poszczególne. Jak gram sobie na save, gdzie mam wszystkie mody zaznaczone, to nie laguje mi, nie mam takiej ścinki. Nie wiem, o co chodzi. O Boże, przywaliłem. To tak to wygląda. Że się przywala. Dobra. Wsiadamy do John Deere'ka. No i co takiego tutaj dalej robimy? Teraz tu będzie iść znowu na ukos, tylko jeszcze raz odtąd. Ja to wiadomo, że będę jeszcze później domalowywał, żeby ładniej to wyglądało, ale na razie to trzeba tutaj poogarniać. I myślę, że dookoła damy trochę trawki, żeby to ładnie było, to o, tak. I lecimy. Tak. Teraz może sobie tutaj o, zaczniemy. Wiem, że to dopiero drugi odcinek, ja już pola łączę. No ale wolę mieć jedno większe pole niż parę takich, no mniejszych, bardzo mniejszych. Jeszcze raz przejedziemy, no bo widzę, że się troszeczkę krzywo zrobiło. Nie wiem, dlaczego tak jest. Zaczynam prosto, a ciągnik mi nie jedzie prosto. O, jak tak zaczynam, no to chcę tak cały czas jechać, ale to mi będzie się teraz przesuwać. No widzicie, to się przesuwa teraz. A ciągnik mam prosto. Co tu się dzieje, to nie wiem. Fajnie by było jakby... O.
Tylko chwila, ja to tak do końca robię. Nie, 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 to będzie dotąd. No, to tu jeszcze trochę dokultywujemy. O, i to będzie dotąd. Żeby tu za dużo tego pola nie zabierać. Pola, nie pola, tylko gospodarstwa. To robimy dotąd. Już bym się zajął malowaniem, żeby to tak <clears throat> trochę wyznaczyć. A, obszar zakupowy? To obszar zakupowy zrobimy na drodze może. Dobra, ja będę stał na drodze. Oj, tutaj będzie... Albo dobra. Teraz tak, tu będzie tak, tak. Tu jest ok, tu też. Tu jedynie by trzeba było dać trawkę. O, coś takiego. Tu jeszcze to powinno być gdzieś tak, bo tu będzie mniej więcej coś takiego musi być zrobione. I teraz jeszcze trawka. I o, tu już mamy wtedy gotowe. Tu będzie tak. Tu to wszystko już chyba mamy ok, bo to będzie gdzieś takie pole. Kurde, takie to takie trochę dziwne. Tu i tu aż. Bym musiał jeszcze to wziąć, ale tu stoi kombajn. Nie wiem. Może bym bez tego i na prosto to zrobił. Tak teraz sobie myślę. Dobra, tu i tak trzeba trawę dać dookoła wszędzie. To zrobimy to trawą. Tu się wtedy przekultywuje i to będzie tak. Tu się da po prostu trawę. Tu będzie po prostu trawa.
I wtedy tu się przekultywuje ładnie. Tak, tu. No. No i tu będzie tak. Może bym to tak na ukos zrobił. Łez. Podniesione było. Nie wiem, czy na ukos. Na ukos będzie łatwiej kosić. I w ogóle pracę robić. Niż tak mocno. Niż taki ostry skręt. Dobra. I uwaga, uwaga. Jedziemy. Tutaj tak trzeba to zrobić. Dobra. Tak szczegółowo to ja poza odcinkiem będę malował. Żeby tutaj na odcinku się nie męczyć. Tu jest troszeczkę no krzywo. Więc tu trzeba no dokultywować. No i teraz tak. Tu byśmy zrobili no, o dwa przejazdy, czyli o 6 metrów powiększyli. Czyli tak naprawdę o jeden przejazd kombajnem. No i tu bym chyba zrobił tak samo z tej strony. Dobra, tutaj nie musi być idealnie z polem.
Chociaż to jest jeden przejazd headerem? Nie wiem. 3 przejazdy bym zrobił. Jeszcze raz. Teraz. Dobra. No i teraz jedziemy tu. Ja nie wiem, czy ja długo wytrzymam na tym kultywatorze. Tego nie wiem, bo to jest troszeczkę malutki kultywator. 4-metrówka by była lepsza. Bo przy tym John Deere to naprawdę malutkiego wygląda. Tu bym nic nie powiększał z tej strony. Z tej strony jest dobrze teraz. Jeszcze jeden. Tak, pięknie, tu już jest równo. No dzisiaj tylko w tym odcinku tylko tym będziemy się raczej zajmować. Coś tam też normalnej tutaj kultywacji pola tamtego małego chyba będzie. A jak nie, to w następnym odcinku będziemy w ogóle to pole tutaj ten kawałeczek kultywować. No.
Dobra. No i tutaj dokultywujemy cały przejazd i tak to, no może nie cały przejazd, ale i tak to, no dobra, dajmy cały przejazd, bo i tak tu będę musiał no malować, żeby to było proste. No to wiecie, to zrobimy coś takiego. Kurde, tutaj jest tekstura się zmienia, ja nie wiem czemu. Czy trawa jest jakaś inna i wtedy ten, nie wiem. Tak będzie trzeba malować. Tu po prostu ileś tam zostawimy. Dobra. To tak, tu już mamy gotowe. Teraz jedziemy tutaj. Wiecie, ja tutaj tej dróżki nie mogę zakultywować, bo by NPC-ty chodziły mi po polu, a tego bym nie chciał. Akurat. Jeszcze jeden przejazd będzie. Tu już chyba żaden. Chociaż, kurde, to tak trochę dziwnie wygląda. A myślę, że zmieszczę się, jakbym tutaj tak na ukos zrobił pole. Raczej, no, z gospodarstwem to tu się zmieszczę. O! Teraz jest ładnie już. No i tutaj tak będzie trochę na ukos po prostu. Wtedy pole to ja będę miał luks. Tu na tym malutkim by się zrobiło. No, jakieś coś, nie wiem, takiego, żeby było jakieś. Może trawę, albo coś. Nie wiem. Tego nie wiem.
Dobra, tu jeden przejazd. Łe, tu zostało. Dobra. Pyk. No ogólnie ta mapa jest bardzo podatna na takie modyfikacje tych pól. <clears throat> To jest w tej mapie najfajniejsze. I w ogóle dzień po dniu wyszły mody na ModHub. Wczoraj jak to nagrywałem, no wczoraj ogólnie. No, wyszły nowe mody. A dzisiaj kolejne nowe mody, czyli między innymi Hegenstedt. Fajnie. Ja może w przyszłości jakąś krótką seryjkę na Hegenstedt nagram. No, może, może. Zobaczymy też, jaki jest ten Hegenstedt tutaj w 25. No dobra. Mamy to chyba gotowe. Jeszcze bym ładnie pomalował. Tu malowanie. Łe, no nie, no mam tego moda. A to dlaczego ja nie mogę tu malować? Ej, tu już mogę. Oj, to tam będzie problem. Tu będzie problem, bo nie, teren nie należy do mnie. A da radę, żeby jakoś go kupić. Bo nie mam Paint and Terraform Anywhere. To się doda później. No dobra, to się doda później. Najwyżej. Łe kurde. Już nie ma 100 tysięcy rób. Ajajaj. A, takie. Takie życie.
GPS. Jak 2,5? To nie jest 3-metrowe? To 2,5? Dlatego takie malutkie. Myślałem, że to 3 metry. A to niespodzianka 2,5. Jeszcze tylko wiecie, czekamy na Old Bailey Erlengrad do 25. No i 22. Mamy w 25. Oj, przepraszam. Poczekajcie. Przepraszam. Dzwoniają do mnie. Dobra, jedziemy dalej. Dzisiaj tego nie będę kończył. Raczej. To tak jakby połowę tego pola zrobimy. Te 3 przejazdy. I myślę, że skończymy ten odcineczek. No. Kurde, te drzewa, no to fajnie tu ogólnie wyglądają. No. Bardzo fajnie. Łe, co ja zrobiłem? Jeszcze raz. I teraz dopiero jedziemy. Tu jeszcze te mijaczki poprawimy. Tu chyba jest mijak, tak. Dobra, i zróbmy jeszcze poprzeczniaka. Z drugiej strony też. Kurde, nie wiem, czemu tu to zostało. To jest chyba jakiś błąd. No więc dobra. To co? Na dzisiaj to już chyba będzie na tyle. Ja już się z wami żegnam. Na razie. Cześć.